Siemanko ziom, ziomeczki, jestem dzisiaj na serwerze skylands kropka p l. Mój kolega tutaj grał, LolTrollXD i M R, M R Minecraft T V. No i zagramy sobie arenkę, myślę, że wygram, no i pokażę wam wszystko już. Mamy oczywiście shotguna, moja ulubiona broń, muszę ją załadować. Hmm. Okej. Pistolet załadujemy, no i spróbujemy koksić. No, to zacznijmy więc arenkę. Zaczniemy arenki od jeden, dwa do trzeciej. E, wszystkie te arenki. Po, po, od jednej śmierci do... Jak na tej arce, jak na tym miejscu umrę, to idę na drugą, na drugie. I tak po kolei cały czas. No. No to więc będziemy walczyć, jak tak myślicie. A co innego. Enchantowałam swoje itemki, żeby nie było, że ich odróżniła. Co trzeba kupić za sto monet? Shotguna. O kurde, wybaczcie mi, jak będę mówił na przykład, że to jest bazuka, bo ja się czasami mylę. Kurde, nie trafiłem w niego. Jeszcze mi dednie. Czekajcie, czekajcie, mam go, mam go. A i... O kurde, z tyłu był. No to idziemy na dwójkę. O, dzięki za rzeczy, dziwny gościu. Za apteczki. To są apteczki, tylko sobie zmieniłem tekstur pack, ten mi się nie podoba serwerowy. Ładnie wygląda, ale nie w moim guście. Tutaj się kupię shotguny. Serwer, powiem wam, fajny, przyjemny, może się fajnie grać. No i jakoś tak. Teraz się wezmę w garść i spróbuję w końcu kogoś zabić, a nie jakiś lama ze mnie. Kurde, dwuja. To jest mostek, okej. Tu muszę znaleźć jakichś ludzi. Najwięcej będzie tam. Tak, tam jest, to jest dziewiątka, ale będę po kolei przychodzić. Czy tu ktoś jest? No jak tutaj nikogo nie ma, to po co mówicie? Kurde, mam pecha, bo to jest najlepsze miejsce. Tam stoisz na dachu i możesz wszystkich z shotguna, z pistoletu, z łuku, tak dobrze, potem do ciebie podchodzi. O. Kurde, czekaj, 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 czekaj. No to na razie. Czy to, to jest to? Czekaj, nadać ten, shotguna, shotguna, shotguna. Czekajcie. Kurde, bo to jest ten gościu, to nas dednął. Kurde.
O, dedłem go, ale szczęście. Dobrze, no to... Oni mają so, a zabiłem dwóch sojuszy, ale shotgun, no to, to wiadomo. Najlepiej się shotgunem bije, jak się jest blisko. Bo wtedy odbiera więcej H P. Jak jest blisko. Więcej kulek na niego leci. Jedna kulka odbiera chyba jedna H P w takiej zbroi. No to fajnie by się było zagrać z kolegami, ale nie mogę. Czy ich nie mam, bo przed chwilą przyszliśmy ze szkoły. W końcu czwarta klasa, co nie hard. Oh my god, on też, on też... V I P, to jest V I P, to jest V I P. A ty myślisz, że ja nie mam? A ty myślisz, że ja nie mam shotguna? Kurde, trzeba uciekać przed nim. No nie P V P. Kurde, goni mnie, goni mnie. On jest do sojuszu? Może mnie widział na YouTubie. Tylko że mam mało wyświetleń. Mało osób mnie ogląda. Dlaczego wy mnie nie lubicie? <laughs> Taki troll face. Ja musiał nagrywać chyba inne gry też. Tylko jakie gry, kurde, nagrywać? Okej, ten ten no. Jeszcze ten drugi tam. Na tym, na tym. O kurde, o kurde, dobry jest. Widzicie? To są profesjonaliści. Lewym jakby to powiedzieć. O, granat, okej. To jest taki podstawowy teksturpak jakby. On tu cały czas chodzi. Kurde, w ogóle mam tysiąc trzysta pięćdziesiąty level. Tego nikt nie pobije. Ale to może V I P albo jacyś ludzie tam więcej ode mnie grają, ale na przykład LOLTroll A albo M R Minecraft T V tego nie pobije. Ale muszę wstawić, już jeden wstawiam, kurde. O, do wody jakie szczęście. On mnie dednie zaraz, no. O matko. Uciekaj. Hop, z Minecrafta, uciekaj, uciekaj. Tu mam H P, to ty nic z nikim nie wygrasz. O, nie widzi mnie? Musiałem zaryzykować, go tak zdednąć, tak. O yeah! Koks. Koksu ze mnie. <laughs> Ale oczywiście LOL Troll Tesla ma, jakby to powiedzieć. Bo on trochę P V P nie mnie, widzieliście, jak on z tym gościem przegrał. Yy, no to w sumie kończę nagrywanie. Na razie, obo odcinka. Czekajcie. Co? Przebraliśmy się, no? Tak.
Dobra. A babcia była. No to okej. Ja spróbuję to. No zaraz w sumie kończę nagrywanie. Nie chcę takich długich filmików wam robić, bo to się długo wgrywa na YouTube. Zachęcam na, do oglądania mnie, bo po prostu nie jestem najlepszy, nie najgorszy, na przykład nie jak Rezi albo jak ktoś inny. Ale no jestem taki sam, taki podobny. Dobra, to będzie ostatnia, ostatnia śmierć. Jak teraz dednę, to kończymy nagrywanie. Krótki filmik, bardzo może osiem minutek. Bardzo mi się podoba ten tryb w ogóle. A sk-, y, podam wam I P. skyland kropka p l. Sky za taką kreską land kropka p l. Tak. Bardzo fajny serwer. W sumie o, w opisie wam podam. Ej, kurde, nikogo nie ma, no chodźcie do mnie. Co tak się mnie boicie? Widzicie, jaki jest hard. Kurde. Nikogo nie ma. Serwer, taki dobry serwer. Są różne, jak na przykład, ym, przykład, na przykład hardcore, survival, tam krowy atakują. Ja takie wpadam do kamionu, tam była woda, a tam patrzę, tam, tam chyba z pięć krów. Takie what? To kto, co mnie bije? Jakiś szkielet? A to krowy, kurde. Takie what the hell? No. Albo owca, kurczę. Owca terrorystka i biegnie. No, pokażcie się. No, jak teraz znajdziemy przez parę minut gościa, to skończę nagrywanie na tym moście chyba. I idę na spawn. Blokuj nas. Jest taka dziura. W ogóle fajny serwer. To jest tylko jedna mapka. No, w drugim odcinku wam pokażę drugą i tak po kolei. W ogóle teraz mi się wgrywa filmik z tego. Hmm. Z, Z, Z. Co się nazywa? Z Blitz. Nie, z Battlefielda. Wiecie, uwierzycie, że w, w Minecrafcie jest Battlefield? Battlefield. Serio. Nagrałem to, więc się wgrywa, więc możecie to nawet zobaczyć sami. Fajna gierka też na serwerze. Serwerze, już wam mówię, który to był serwer. Kurde, nie pamiętam I P serwera, więc sorki za to, że wam nie podałem. Że nie podamy. Może jeszcze podam. Jakoś mi uda zdążyć. No to ja kończę nagrywanie, chodźcie na spawna. I w ogóle mam obiad teraz. Chodzę do czwartej klasy, hardcore. Kurde, wam mówię. Trochę trudno, trochę łatwo, tak. Taki hard. No, nie za trudno, nie za łatwo. No to ja się z wami żegnam. Cześć, na razie, pa. Gościu, przestań, ja nagrywam. Cześć, na razie, pa, no i cześć.